Migracje towarzyszą niektórym istotom żyjącym. Naturalnie są one spowodowane różnymi czynnikami, zmianami klimatycznymi, brakiem pożywienia czy chociażby przeludnieniem, tak jak jest to w przypadku ludzi. Zwierzęta prowadzą migracje zazwyczaj spowodowane dwoma pierwszymi czynnikami. Czy kryptydy nie mogą czynić podobnie? Być może w swojej podróży napotykają jakieś inne gatunki rodzime, z którymi się łączą. Zapewne wielu z was, jak nie wszyscy, słyszało o Nessim, legendarnym potworze z Loch Ness. Być może jego daleki kuzyn bądź kuzynka żyje w jednej z amerykańskich zatok, Chesapeake. Historia o tym niezwykłym zwierzęciu rozpoczęła się w roku 1936. Wtedy to pilot helikoptera wraz z pasażerami dostrzegł dziwny kształt przelatując przez rzekę Bush. Jak twierdzą świadkowie, przypominał on zwierzę poruszające się w powolnym tempie wzdłuż brzegu. Na kolejną relację opinia publiczna nie musiała długo czekać. W 1943 roku nastąpiło drugie spotkanie z zagadkowym zwierzęciem. Według Matta Lake'a dwóch rybaków, Francis Klerman i Edward Ward, w 1943 roku zauważyli coś w wodach niedaleko Baltimore. Jak twierdzą, to coś było jakieś 75 yardów od nas, po prawej stronie łódki. Na początku wyglądało, jakby unosiło się na wodzie. Było czarne. Fragment ciała wystający ponad wodę miał 12 stóp długości. Głowa była wielkości piłki futbolowej o kształcie końskiego łba. Przez kilkanaście lat relacje stawały się coraz rzadsze. Przełomowy moment nastąpił w 1977 roku, kiedy to wiele osób twierdziło, jakoby dostrzegło w wodzie dziwny serpentynowaty kształt. Wiele ze wzmianek można by było do siebie porównać, jak i zidentyfikować potencjalnego winowajcę, którym, ponoć, okazał się manat. Jednakże w marcu 1980 roku doszło do przełomowego spotkania ze zwierzęciem, które zmusiło badaczy do zajęcia się przypadkiem dokładniej. Historia ta przydarzyła się mieszkance stanu Richmond, która wybrała się do restauracji Harbor Light. Gdy dojechała na miejsce, jej wzrok skierował się na rzekę. Zauważyła w niej coś dużego, płynącego w dość szybkim tempie. Po dłuższej obserwacji dostrzegła zarys potwora. Miał serpentynowate ciało i z oddali wyglądał jak Nessie. Podekscytowana kobieta wbiegła do restauracji i krzyknęła: Zobaczcie, potwór z Loch Ness płynie rzeką! Nikt w restauracji niestety nie zareagował, ba, parę osób spojrzało na nią jak na wariatkę i wróciło do własnych rozmów.
Po tym wydarzeniu kobieta zamknęła się w sobie i kontaktowała się jedynie z najbliższą rodziną, która trzymała jej stronę. Cała historia stała się jej tajemnicą, gdyż bała się pośmiewiska przed wszystkimi okolicznymi wsiami. Przez wiele miesięcy nikt oprócz gości z restauracji nie słyszał o dziwnym zwierzęciu zamieszkującym okoliczne wody, aż do czasu, gdy gazeta Times opublikowała kilka relacji o potworze z Chesapeake. Po przeczytaniu tego artykułu wyśmiana kobieta również wysłała swój krótki list. Wyszłam z samochodu i spojrzałam na rzekę Appomattox. Coś przykuło mój wzrok. Przypatrzyłam się bliżej, to coś miało długie, faliste ciało. Oto był właśnie fragment z listu. W tym samym roku ukazała się fotografia przedstawiająca Chessie. Wykonała ją niejaka Trudy Goodyear. Niestety, zdaniem naukowców zdjęcie to przedstawiało zabłąkanego manata i zamknięto całą sprawę. Kolejnego spotkania z bestią doświadczył wpływowy biznesmen z Maryland, Robert Frew. 31 maja 1982 roku jadł z żoną kolację na werandzie swojego domu na wyspie Kent. Około 19:30 oboje zauważyli dziwny, poruszający się po wodzie obiekt. Robert szybko pobiegł po kamerę. Udało mu się zarejestrować Chessie przez 3 minuty na taśmie wideo, gdy podążała za grupą pływaków z prędkością około 10 metrów na godzinę. Nagranie to wywarło furorę w świecie nauki. Chciano wziąć je pod lupę, jednak udało się to jedynie grupce naukowców należących do niejakiego projektu Enigma. Badania nad taśmą rozpoczęły się 20 sierpnia 1982 roku. Do otrzymania wyraźnego obrazu zatrudniono naukowców z Instytutu Fizyki Stosowanej. Dzięki technice komputerowej udało się uzyskać wyraźniejszy obraz Chessie. Jak twierdzili naukowcy, w tym przypadku z całą pewnością nie można było mówić o kłodzie drewna czy innym zwierzęciu. Niestety pieniądze od sponsora szybko przepadły, badania zostały zawieszone. Przez długi czas milczano o projekcie, szukając po cichu nowego inwestora. Gdy ten się znalazł, okazało się, że oryginał filmu zaginął. Najnowsza relacja o Chessie pochodzi z 2014 roku, a dokładniej z 5 kwietnia. Mieszkaniec Marylandu i jego przyjaciel zaparkowali samochód bezpośrednio przy rzece Magothy. Wtedy też niecałe 1,5 metra od swojego auta dostrzegli kryptydę. Opisali ją jako wężopodobną istotę o długości od 7 do 9 metrów. Nie posiadała płetw, najbardziej charakterystyczną była jej smukła głowa. Ciało było czarne. Niestety nie byli w stanie stwierdzić, czy stworzenie pokrywały łuski czy skóra. Zwierzę nie wynurzyło się z wody, jednakże jego głowa i koniec ogona wystawały ponad powierzchnię. Mężczyzna początkowo sądził, że jego oczom ukazały się dwa węże płynące jeden za drugim. Niedługo potem zdał sobie sprawę, że jest to jedno długie stworzenie.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o relacje. Czas na moją niefachową opinię. Chessie z samego początku, kiedy brałem się za ten temat, przywodziła mi na myśl marną podróbę potwora z Loch Ness. Jednak im bardziej się zagłębiałem w całą tę sprawę, zacząłem wierzyć w istnienie tego zwierzęcia. Większość naukowców sądzi, że jest to manat, który nie wiadomo czemu zabłądził i trafił do zatoki Chesapeake. Jednak można to dość kontrowersyjnie podważyć. Otóż w 1987 roku większość z naukowców zaczęła coraz śmielej twierdzić, iż rozwiązaniem całej tej zagadki jest manat. Dowodem na to miał być zbiegły okaz tego gatunku. Jak się okazało, pochodził on z okolic Florydy. Niestety nie udało się ustalić, dlaczego przybył w rejony zatoki. Niestety nie udało się ustalić, dlaczego przybył w rejony zatoki. Postanowiono wtedy przeprowadzić eksperyment. Zamontowano mu urządzenie naprowadzające i wypuszczono go w rodzime tereny. Jak się okazało, zwierzę po paru dniach przypłynęło z powrotem do swojej zatoczki. Zaskoczeni naukowcy postanowili ponowić eksperyment. Za drugim razem zwierzę również wróciło. Cała sprawa była przeprowadzana w tajemnicy przed mieszkańcami oraz mediami. Jednak jak się okazało, mimo obecności manata w zatoce, liczba relacji nie wzrosła. Wręcz przeciwnie, w ciągu tych 4 lat został on zaobserwowany tylko jeden raz. Tak więc tym miłym akcentem będę się z wami żegnał. Jestem wam bardzo wdzięczny za wyrozumiałość i wsparcie, jakie dajecie mi, pisząc komentarze. Jeśli jakiś odcinek pojawi się z opóźnieniem, bardzo przepraszam. No dobra, już nie będę przedłużał. Trzymajcie się, cześć!